Witam brać chuligańską. Przyjechaliśmy nad morze. To jest 16 kiting, to jest 20. Na razie nie ma wiatru, ale będzie. Ale póki co ostatni dzień kwietnia, nie ma co robić. To do wody, come on, chodźcie. Come on, Ela.
Już pewnie za zimna ta woda, że tylko się zanurzył troszeczkę.
Jaka woda! Jaka woda ciepła, super.
Tak, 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 widziałam. A jak długo w tej wodzie. Oj, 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 oj.
Nie ma mowy.